Wywodzę się z ruchu studenckiego. Byłem i założycielem, i przewodniczącym Niezależnego Zrzeszenia Studentów w filii Akademii Wychowania Fizycznego w Gorzowie Wielkopolskim. Swoją funkcję pełniłem do końca, do 13 grudnia 1981 roku, czyli do dnia wprowadzenia stanu wojennego. Byłem również przewodniczącym wszystkich komitetów strajkowych, które w międzyczasie miały miejsce, a najdłuższy od października 1981 roku do 14 grudnia, ponieważ w momencie ogłoszenia stanu wojennego okupowaliśmy uczelnię i dopiero 14 grudnia zawiesiliśmy strajk, a nie rozwiązaliśmy. Po powrocie z internowania w momencie rozpoczęcia nowego roku akademickiego założyliśmy razem z kolegami Komitet Samoobrony Studentów. Była to też organizacja nielegalna, ponieważ nie godziliśmy się z odebraniem nam praw wolności i prawa do samostanowienia, między innymi do tworzenia własnych organizacji niezależnych od władzy. Na skutek naszej działalności, jak również i takiej akcji, którą moi koledzy, ja z tego byłem wyłączony z racji tej, że byłem internowany i byłem, że tak powiem, na widelcu Służby Bezpieczeństwa, dokonali takiej zuchwałej akcji w Lesznie, mianowicie w czwórkę dokonali włamania do zakładu techniki biurowej, skąd wyniesiono maszyny do powielania i do pisania, co było wtedy w czasach stanu wojennego rarytasem dla podziemia. No niestety po tej akcji, po nitce do kłębka z Wrocławia, Służba Bezpieczeństwa trafiła na nasz ślad. Zostaliśmy ponownie aresztowani. Po wyjściu z aresztowania nie miałem już powrotu łącznie z moimi kolegami na uczelni. Zostaliśmy z uczelni wyrzuceni, ale dzięki uprzejmości i odwadze rektora naszej macierzystej uczelni, Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu, zostaliśmy przyjęci na tą uczelnię, którą dzięki odwadze profesora rektora Kapsza mogliśmy tą uczelnię skończyć. Wróciłem do Gorzowa, ale niestety nie miałem już możliwości podjęcia pracy w szkole, ponieważ moje wykształcenie było nauczycielskie. Mimo usilnych starań, niestety nie dano mi prawa nauczania młodzieży. Imałem się różnych zawodów, między innymi pracowałem w Szkolnym Związku Sportowym, gdzie po okresie około 2 miesięcy wezwał mnie prezes, pan Ryszard Świątkiewicz, świętej pamięci, też bardzo zacna postać, który z drżącym głosem powiedział, że został po raz któryś wezwany na przesłuchanie do Służby Bezpieczeństwa i zagrożono mu, że albo mnie zwolni z tej pracy, albo jego zwolnią.
Czyniłem starania o paszport. Niestety, jak się później w materiałach Instytutu Pamięci Narodowej w latach 90. Mogłem doszukać, byłem na czarnej liście 100 osób z Gorzowa, które nie miały prawa do zatrudnienia i do paszportu. Mieliśmy z okazji 35-lecia takie spotkanie na uczelni pod hasłem czy warto było? I każdy z nas, niezależnie od ceny, jaką poniósł, stwierdził: tak, warto było.